Zapraszam, moi drodzy, do wideo tutoriali numer 2. Bo mieliśmy dokończyć teksturowanie naszego obiektu. Co trzeba zrobić, jeśli popełniliście błąd przy teksturowaniu, chcecie od nowa teksturować i dodać nowe linie? Można to poprawić. Unfold cut line można wykasować. Z powrotem można wejść, moi drodzy, do edytora tekstur, to włączamy. Ta opcja nie będzie aktywna, dopóki nie przypiszecie w opcji materiału, już wam pokażę tutaj, jak nie wybierzecie na przykład opcji Unfold, to opcja się nie pojawi. Więc musicie stąd wybrać opcję Unfold, a nie inną. Bo jak wybierzecie inną opcję, czy tą, Unfold nie będzie wam działał. A ta opcja Unfold jest według mnie strasznie ważna, bo to potrzebujemy, abyśmy mogli oteksturować tak teksturę, jak powinniśmy. Teraz spróbuję użyć jakiejś takiej innej metody, moi drodzy, która pozwoliłaby mi inaczej oteksturować ten obiekt. Już wam pokażę, bo zależy jak linie biegną, to tak nam rozłoży tą teksturę. Ja muszę sprawdzić. Tylko muszę sprawdzić również, czy my mamy też zaznaczoną naszą klamkę. Pokażę wam jeszcze jeden trik. Add to line cut. Bardzo przydatna opcja, bo jak zaznaczamy tutaj klastry, to możemy wybrać tą opcję i automatycznie nam zaznaczy nasze zaznaczone linie. I teraz wybieramy sobie opcję Split Components. Dobrze byłoby, gdybym wykasował. Nie wiem, czy mam to wykasować. Mi się wydaje. Chyba źle zrobiłem. O, dobrze zrobiłem. Chyba dobrze zrobiłem, moi drodzy. Już sprawdzę, jak ta tekstura teraz nam będzie się rozkładała. O, dobrze zrobiłem, że to wykasowałem. Teraz mamy dobrze oteksturowany pedał roweru. Również trzeba wykasować stary reset.
Niestety to również trzeba wykasować, jeśli chcecie na nowo teksturować. Dlatego mi to nie działało, moi drodzy. On mi tylko tak... Czekajcie, bo ja chyba mam zaznaczony również ten obiekt, co mi się bardzo nie podoba. To będziemy musieli się pozbyć tego i skupić się tylko na tym pedale. Jak przemianować nazwę tego materiału? Bo ja muszę zmienić nazwę tego materiału, a tutaj trochę będzie ciężko z tym. F2. O jest, klawiszem F2. Rower Party 01. Aby się nie pogubić, ja chcę tylko na pedale się skupić, a teraz na tym. I wybieramy stąd to. F2 Rower 02. I teraz musimy oteksturować w trybie edycji tylko tą część, którą wam pokażę. Może być trochę problematyczne teksturowanie w tym programie, ale na dłuższą metę warto. Teraz ponownie klawisz Q. Co ja robię? Dlaczego? No co jest, chłopie? Co ty robisz? Nie, to trzeba wybrać. Nie, no co on robi do choroby? Tu nie ma skrótów klawiszowych, moi drodzy, jak w Blenderze. Dlatego się trochę denerwuję i irytuję tym. Sprawdźcie, jak z tymi klastrami, bo to może być potem naprawdę kłopotliwe. W tym wypadku niestety muszę jeszcze raz to zaznaczyć. Ale tym. Nie ma tu skrótów klawiszowych do tego, a to mi bardzo pomogło. No i przypisujemy ten materiał. Pamiętajcie, że mamy klastry jeden i ten. Musimy się na tym klastrze skupić. I chyba tu będę musiał skupić się. To również przypiszę sobie materiał do tego. Może bardziej taki... Niech będzie taki... No dobra, ach, nie chcę, żeby był taki sam. Niech będzie taki. Metallic, Specular, Roughness zmniejszę, anisotropic. To się uaktywni w widoku.
Bo i tak będziemy musieli nowy preset tekstury wybrać, bo to jest stary preset, który my tu widzimy. Blend with image. Ale tu się mogą pojawić schody, bo my mamy stary preset unfold. Mnie to trochę martwi. I tu mamy też unfold. I tutaj trzeba będzie pomyśleć, co by tu zrobić w tym wypadku. Mi się wydaje, że chyba teraz mamy nowy unfold. Sprawdźcie klastry. Pierwszy i drugi preset. Chyba mamy to i to. No można, powiem wam, trochę się można pogubić, jak się do końca nie wie, co się robi. O, się pojawił tu materiał. Kurde, znikł mi chyba ten materiał. A dlaczego mi ten materiał zniknął? Muszę coś, moi drodzy, sprawdzić, bo chyba mi zniknął materiał. Bo mi przedtem wyświetla materiał, ale teraz się już nie pojawia, muszę zrenderować go. No czemu mi zniknął? Kurde, znowu ten sam problem. Dobra, nie mam czasu w to. Nie, jest ten materiał, tylko mi nie wyświetla się. Muszę coś, moi drodzy, sprawdzić, bo tu się wyświetla mi materiał i jest ok. Ale mam tutaj jakiś dziwny problem. Teraz nie wiem, czy ja nie będę musiał w opcji renderu sprawdzić. Ojejku, dlaczego ja mam tu tyle tych presetów? W klastrze mam. Można to również wykasować. Ale wtedy mi wykasuje materiał. Właśnie tu się pojawia haczyk. Mogę również... Tutaj też trzeba wykasować. Niestety. Ale wtedy trzeba byłoby wszystko od nowa robić. Może być to dość duży problem. Dobra, no to ja strasznie nie lubię od nowa rzeczy robić. W Blenderze takiego problemu, powiem wam, nie ma. Na szczęście mam materiały już przypisane. Tu jest komunikat.
Jak coś takiego się pojawia, to trzeba wtedy na nowo przypisać materiał. Na szczęście Unfold mogłem znowu przypisać i tutaj sobie możemy na nowo ten obiekt oteksturować. Szybciutko. Niestety to jest dość problematyczne w tym programie Softimage. Może to stanowić nie lada wyzwanie dla początkujących. To jest tutorial numer 2. Z niewiadomych przyczyn znikły materiały. Unfold and Pack. Tylko teraz nie wiem, dlaczego on mi przypisał teksturę do kierownicy tu, a nie tu. Aha, widocznie tutaj, ale a to śmieszne. To kasuję. Skupię się na tym, w takim razie na tym się skupię. New from file. Sorry, moi drodzy, że tak się trochę z tym rozwlekam, ale program mi trochę wydziwia. No trochę się można, powiem wam, można się trochę pogubić. Może ja zostawię to w spokoju. Te linie. Kurde no, aż to jest wkurzające. Powiem wam, męczące to jest trochę. Edit, select. Gdzie jest opcja select all? Nie, nie możecie tak zrobić. Musicie tak jak przedtem. Nie, zrobię to trochę inaczej. Musicie również zwrócić uwagę na inne szczegóły przy teksturowaniu. Ja kompletnie tego pominąłem. Głupio trochę ten program został, powiem wam, zrobiony i napisany. Ale tak jak się nauczycie go porządnie, to potem się przyjemnie będzie pracowało. Ech. Kurde, ale się rozwlekam, już dawno powinienem był oteksturować to.
Split components, add to line cut, update and pack. No i teraz mamy lepiej oteksturowany obiekt. Sprawdźcie też. Tego nie kasujemy. Tylko tutaj jak dokonujecie zmian i poprawki, to jak chcecie od nowa ciąć teksturę, to możecie się tych rzeczy pozbyć. Sprawdźcie opcję Selection. Tylko jedno takie musi być do jednego obiektu. Jeszcze sprawdzę ten drugi obiekt, ale zanim, to muszę skupić się na przykład na skalowaniu tego. Aha, przypominam, aby zdjęcie tutaj wyedytować. Gdzie to była ta opcja? Tu. To trzeba zaznaczyć. Bardzo, bardzo ważna opcja. Najlepiej, żebyście tu wszystko zaznaczyli, wtedy ta tekstura będzie lepiej edytowalna. Najprawdopodobniej będę musiał do tego będę musiał przypisać materiał tu. Do tego przypiszę ten materiał, co widzicie tu. Ach. Kurde, teraz to ja już nie wiem, który to materiał. Aha, ten, okej. Tu nie ma nic, to tu. Okej, ale dlaczego mi się pisał do innych obiektów? Ale czemu ten? Ej, co on robi do choroby jasnej? Nie, chłopie, co ty robisz? To miał być inny materiał. Muszę to usunąć, bo mi się coś, moi drodzy, tu nie podoba. I będę musiał to usunąć i nowy wstawić materiał. Ale stąd. Ale teraz jest ok. I nazwę sobie Bike 02. Bo był lekki bałagan, nie wiedziałem, gdzie co było podłączone. Nie może być bałaganu przy teksturowaniu, bo potem może to być ogromny problem, jak podłączacie materiały tekstur metallic, specular, roughness, specular tint to jest takie dodatkowe zabarwienie.
Może sobie taki lekki miedziany kolor dodam. Niech już będzie. Anisotropic, to też jest spoko. Daje takie fajne efekty, że on ma taki kolor rdzy, tak na boki się rozchodzi materiał. Potem wam wytłumaczę. Bo normalnie to Blender ma, ale w tym programie trochę jest problem, jak się teksturuje. A dlaczego mi zmienił kolor? Aha, to jest base color. Pomyliłem się, moi drodzy. Nie przypisałem takiego koloru, jakiego trzeba. U góry jest base color do tego. Sorry, mój błąd, pomyliłem się. Teraz sobie przypiszę, moi drodzy, inny. A czemu ja mam tutaj zielony materiał z tymi? Nie powinno tak być. Nie powinno tak być. Dobra, to nie szkodzi. Image new from file. Aha, bo pozostałe obiekty nie mają innego materiału przypisanego. Kurde, nie chce mi się szukać. Wezmę sobie tą teksturę. No i tak mamy materiał metalu, ale pomieszany z teksturą, moi drodzy. Spróbuję to teraz wam pokazać i zrenderować. A, zapomniałem o czymś. Bo to, nie, ale musiałbym teraz sprawdzić, czy mam dobrze ustawiony ten. Dajcie mi chwilę, muszę coś sprawdzić. Edit. To jest zaznaczone. Tu też jest zaznaczone, także wszystko się zgadza. Jeszcze wejdę do opcji warstwy. Bo tylko w opcji warstwy możemy tutaj, gdzie to jest? Explorer i mamy tutaj point. To jest światło do Cycles Rendera, Cycles Light, Cycles Background. Kurde, nie mogę się wrócić do Cycles Background. Gdzieś miałem to schowane, moi drodzy, ale nie mogę tego znaleźć, bo to była siła tego światła. Bo ja mogę normalnie niebo realistycznie w tym programie renderować, ale teraz nie wiem, czym to będzie renderowało. Już sprawdzę.
Gdzie to było? Background. To trzeba odznaczyć. Gdzie to była opcja, że mogłem mieć siłę? Dobra, na razie sprawdzę, czy mi renderuje, czy mi widzi rower, bo miałem jakieś... Aha, bo ja mogłem to zamknąć i wiem, czemu mi nie renderuje. To wyłączyłem. Z warstwy wykluczyłem. Dlatego mi nie renderował i to trzeba tu włączyć z powrotem. W warstwie mi, ja schowałem to w warstwie. Ojejku, czemu tak dziwnie? Może ja to odznaczę, bo wtedy mi wszystko dobrze zrenderuje. A nie, to co ja robię? To jest do opcji select. Resztę rzeczy schowałem. Aha. Myślę, że to... Aha, bo ja mam na zewnątrz budynku i z tamtej strony. Tu mam jeszcze parę obiektów. Musicie poczekać. Muszę coś sprawdzić, bo chciałem sprawdzić, czy ja dobrze to renderuję. A jak nie, to trzeba będzie skonfigurować to. Sorry, moi drodzy, to nie jest tak, że ja nie umiem tego robić. Pokazałem wam, jak teksturować. Tylko teraz się trochę męczę, bo nie wiem, jak to ogarnąć. Muszę teraz jeszcze rower przesunąć. Ile moje wideo ma minut? 20. Myślę, że to nie powinno stanowić problemu. O kurde, zaraz będę musiał jechać pomóc tam. Bicycle. To muszę przenieść do budynku i będę to renderował w budynku. I sprawdzę, jak to renderuje mi w budynku, bo mam tu światło. Coś się stało, że schowałem światło. Najprawdopodobniej będę musiał jeszcze raz. Kurde, co się stało?
Tu trochę będzie ciężko z tym, bo tutaj nie jest łatwo znaleźć odnośnie tego. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Strength, siła. Kurde, no niedobrze. Jeszcze zrenderuję. Muszę coś, moi drodzy, sprawdzić. Co to jest? Dobra, nieważne. Spróbuję teraz zrenderować. Może mi się uda teraz zrenderować. Jak nie, to w następnym tutorialu pokażę, bo muszę sprawdzić tą teksturę. Czy ja dobrze oteksturowałem? Czemu się nic nie pojawia? Ja tu nie mam żadnego światła chyba na scenie, wiem. Lights, cycles lights, cycles point light. Kurde, gdzie jest to? No bo dlatego mi nic nie widzi na scenie, bo nie mam tu żadnego światła. Strength, siła. Ja muszę wiedzieć, co mam na scenie, bo chciałem zrenderować te dwa obiekty, bo chciałem zobaczyć, jak ta tekstura tu wygląda. Musicie chwilę poczekać, bo chciałem coś sprawdzić. Ten tutorial strasznie się rozwleka. Ale widzicie, mam tu wymieszany materiał metalu z teksturą. Ja chcę to zrenderować, ale on mi nie pokazuje coś. Wydaje mi się, że chyba niechcący to wyłączyłem. O, jest, w końcu się pojawiło, widzicie? Sorry, moi drodzy, że to tak długo trwało, widzicie? Mam materiał metalu i dwa osobne materiały. Mam też włączony odszumiacz, ale jeszcze muszę ustawić teksturę do realistycznego nieba, tak jak w programie Blender. Sorry, moi drodzy, że to tak długo trwało, ale z tym teksturowaniem no jest trochę się trzeba z tym nagimnastykować. Ja tę teksturę edytowałem. Widzicie, że przepisałem materiał i nie, czekajcie, tu nie widać, tak? Ja sobie też zapiszę, bo jeszcze będę musiał skonfigurować teksturę do nieba.
Chciałbym w wideo numer 3 na ten temat bardziej porozmawiać. Co tutaj mamy? Power. Bardzo ważna jest też opcja Power, bo to daje siłę do światła. I to też jest stosunkowo ważne. Teraz sprawdzę, jak w przybliżeniu mi zrenderuje to. Pół do drugiej, godzina pół do drugiej jest. Zastanawiam się, czy dzisiaj nie pojadę nad morze. O, już trochę lepiej jest. Widzicie, że materiał PBR Metallic jest bardziej widoczny. No już trochę lepiej to wygląda. Włączony mam też odszumiacz. No dobrze to wygląda. Będę mógł fajnie zrobić i dokończyć. Tylko jeszcze trzeba będzie ustawić kolor. Zaraz wam powiem, w czym rzecz, bo Blender ma coś takiego jak filmik. W tym też to występuje. Wtedy on jest taki matowy ten kolor, ale to w wideo numer 3 porozmawiamy o tym, bo teraz ten tutorial głównie teksturowania dotyczył i trochę się przeciągnął. Na razie.